Witajcie w kolejnym piątym odcinku serii 6PAK.tv Óczy. Pod koniec każdego odcinka prosimy Was, abyście nadsyłali swoje propozycje na temat tego, co chcielibyście zobaczyć, czego chcielibyście się nauczyć w kolejnym z nich. No i tym razem także nas nie zawiedliście. A mianowicie ostatnio dostałem od Was kilka pytań dotyczących mięśni czworobocznych. Czy robię coś specjalnego na kaptury? Jak udało mi się je rozbudować, czy też jak je trenować? No i dlatego dzisiejszy odcinek poświęciłem na najbardziej standardowe i wydawałoby się dość proste ćwiczenia na mięśnie czworoboczne, przy którym ludzie potrafią robić masę błędów. Ja osobiście od ponad pół roku, no jak nie dłużej, nie trenuję kapturów z uwagi na to, że dość mocno przeważają one nad sąsiednimi partiami. Ale to też nie jest tak, że zawsze miałem je jakoś genetycznie wyrobione, czy też urosły mi po jakimś, nie wiem, radioaktywnym deszczu. No nie, nie, absolutnie. Kiedyś katowałem je różnymi odmianami szrugsów, po 2 razy w tygodniu, mając na sztandze ciężary dochodzące do nawet 180 kg. Dobra, przejdźmy do sedna, czyli do techniki. Na początek najbardziej standardowy wariant, czyli szrugsy ze sztangą trzymaną z przodu nachwytem. Możemy chwycić także podchwytem, aczkolwiek w tym ćwiczeniu osobiście preferuję jednak nachwyt ze względu na większy zakres ruchu. Stajemy w lekkim rozkroku, aby mieć lepszą stabilność, cofamy lekko barki w tył, tym samym wypychając klatkę piersiową w przód, po czym unosimy je jak najwyżej, maksymalnie spinając przy tym mięśnie czworoboczne. Taką ciekawą, a zarazem kontrowersyjną metodą jest wykonywanie ćwiczenia z delikatnie wysuniętymi barkami w przód, co wiąże się oczywiście z delikatnie zaokrąglonymi plecami. Musimy tu pamiętać, aby nasz brzuch był przez cały czas napięty. Ciężar niewielki, bardziej skupiamy się tutaj na czuciu mięśniowym. Metoda ta angażuje niższe obszary mięśni czworobocznych. Stanowczo odradzam ją początkującym. Sztangę możemy oczywiście również trzymać z tyłu. Tutaj jeśli ktoś ma duży tyłek, to znaczy dobrze rozwinięte mięśnie pośladkowe, to może mieć problem z wykonaniem pełnego ruchu. No, takim rozwiązaniem na to jest delikatne wypchnięcie bioder w przód albo po prostu suwnica, gdzie możemy spokojnie pochylić całe ciało w przód. Na temat ułożenia głowy istnieje naprawdę sporo teorii. W jednym atlasie piszą, aby trzymać ją prosto, zaś w innym, że powinna być pochylona. Ja jestem jednak za tą drugą opcją, ponieważ dla mnie jest to kolejny czynnik, dzięki któremu zwiększymy zakres ruchu ćwiczenia.
Według mnie na kaptury najlepiej działają spięcia izometryczne, wykonywane w zakresie od 12 do 15 powtórzeń. Dlatego też w trakcie wykonywania ćwiczenia starajcie się wytrzymać 2-3 sekundy w tym najwyższym punkcie, a następnie powoli opuszczajcie sztangę jak najniżej w dół w celu większego rozciągnięcia mięśni. Uwierzcie, że nakładanie niebotycznego obciążenia na sztangę, którym robimy, nie wiem, 20-30 półruchów, nie dość, że nic nie daje, wygląda komicznie, to jeszcze może doprowadzić do kontuzji. Owszem, tak jak mówiłem wcześniej, wykonywałem szrugsy ze 180-kilową sztangą i paskami do martwego ciągu, no ale to jednak było te 10-12 pełnych ruchów. Jeśli chodzi o hantle, to obowiązują tutaj te same zasady co przy sztandze. Możemy je trzymać po bokach lub też lekko wysunięte w przód w celu lepszego rozciągnięcia. No pewnie o tym rozciągnięciu już nie chcecie słuchać, no ale co zrobić? No jest to dosyć ważny element treningu, zwłaszcza tej partii mięśniowej. Pewnie zwróciliście uwagę na moje przesadnie ugięte łokcie. Tak, robię to celowo, aby pokazać Wam, że jeżeli ciężar jest odpowiednio dobrany i cały czas unosimy go w cudzysłowie kapturami, to nie ma to większego znaczenia, a nawet pomaga, zwiększając nam długość ruchu. Chodzi po prostu o to, aby przez uginanie ramion w łokciach nie wyłączać pracy mięśni czworobocznych na rzecz pracy barków i ramion, na co właśnie macie okazję popatrzeć. Pewnie nieraz spotkaliście się z osobami, które w ramach ćwiczenia na kaptury robią wszelkiego rodzaju krążenia z dodatkowym obciążeniem. No może sami korzystacie z tej metody. Jeżeli tak, to nie róbcie tego. Nie jest to dobra opcja dla naszych stawów barkowych. Wręcz przeciwnie, jest ona dość kontuzjogenna. Jeśli szukacie jakiejś odmiany, to możecie spróbować o wiele bezpieczniejszej metody, którą wykorzystywali zawodnicy z epoki Arnolda. Wyobraźcie sobie, że po bokach macie przeszkodę, nad którą chcecie przenieść hantelek, a następnie odłożyć go na miejsce. Oczywiście wykonując przy tym szrugsy. No i na koniec ćwiczenie mojego autorstwa, które wykonywałem raz na jakiś czas, aby jeszcze bardziej zwiększyć zakres ruchu i oczywiście bardziej rozciągnąć mięśnie czworoboczne. Siadamy na ławeczce i ustawiamy się mniej więcej tak, jak przy uginaniu jednorącz w oparciu o kolano, z tym, że robimy szrugsy jednorącz z mocnym zaakcentowaniem spięcia kapturów. Oczywiście to dla osób szukających odmian w swoim planie treningowym. W żadnym wypadku nie jest to ćwiczenie docelowe. A póki co czekamy na Wasze opinie, spiny, hejty, lajki i oczywiście kolejne propozycje następnych odcinków. Żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Cześć!